Syla, w odpowiedzi na Twoje pytanie, jak jedzenie w Egipcie i czy każdego dosięga zemsta faraona. Także jedzenie jak to jedzenie w hotelu, no wiadomo, normalne tam śniadania, płatki, bułki, sery, wędliny, no to tragedia, w ogóle jakieś takie dwa rodzaje, jakieś takiej mortadeli, w ogóle gdzie u nas, nie wiem, ja nie lubię mortadeli, ale jeżeli u nas byłaby tylko do wyboru mortadela polska, to już wolałabym ją wybrać, niż to, co oni podają tam w tym Egipcie. Te wędliny to po prostu katastrofa. Ja po prostu jem tylko najchudsze białe wędliny, jakieś polędwice, więc dla mnie wędliny totalnie odpadały. No jakieś tam mięsa, y, takie sosy, ryż, makaron, prawie zawsze było spaghetti, bolognese, y, pieczone ziemniaczki, y, jak kiedyś tam były też jakieś hamburgery na grillu robione, także y, nie wiem, jak oni gotują przykładowo te makarony, na jakiej wodzie, bo woda w Egipcie y, nie nadaje się do y, spożywania. Dostajemy wodę, w hotelu dostawaliśmy codziennie takie cztery małe buteleczki niegazowanej wody i tylko trzeba pić tą wodę butelkowaną. Jeśli chodzi o mycie zębów, no to też nie wolno myć zębów, płukać tą wodą z kranu, bo ona jest zanieczyszczona. Także nie wiem, w którym momencie ja się zatrułam. Byliśmy tam siedem nocy i dopadło tylko mnie już w ten ostatni dzień, gdzie już zdaliśmy pokój i było dziesięć godzin przed wylotem samolotu, ja dostałam zemstę faraona. Ja po prostu poszłam do toalety i jak ze mnie zaczęło lecieć, to ja już po prostu byłam przerażona, co ja mam zrobić. Za chwilę tutaj y, samolot, odprawa, a ja będę non-stop siedziała na toalecie. No co, także szybciutko poleciałam tam, gdzie mieliśmy korecepcji walizki po leki i co ja zażyłam? E, wzięłam ze sobą węgiel aktywowany, także zażyłam taką jedną kapsułkę. E, miałam też przy sobie nifuroksazyd, jest na zatrucia, więc wzięłam sobie ten nifuroksazyd. E, do tego wzięłam sobie laremid, to jest na zatrzymanie biegunki, także też jedna tabletka. I po prostu jak to wzięłam, e, to do czasu, przez cały samolot, lot samolotu w ogóle nie musiałam, nie miałam potrzeby iść do toalety, nic już ze mnie nie leciało, tylko tyle, że po prostu bolał mnie brzuch. No to jeszcze przed samym tym lotem wzięłam sobie Ibum, taką kapsułę jedną wielką, no i ten brzuch trochę przestał mnie boleć. No i ten brzuch bolał mnie nadal jeszcze tutaj już jak w Polsce byliśmy. Już nie miałam jako tako takiej, że nie leciało ze mnie, ale ten brzuch bardzo pobolewał. Także ja akurat miałam już receptę na leczenie Helicobacter. To jest po prostu też bakteria jelitowa, więc po prostu wydawało mi się, że te antybiotyki zadziałają też pomocnie na ten mój brzuch. Także szybciutko wykupiłam sobie te wszystkie moje Leki na Helicobacter. I tak sobie działam z tymi lekami. Ym, Jeszcze ten brzuch nadal mnie boli. To już jest... Ile dni to będzie? Ze cztery dni. Cztery dni po, a ten brzuch nadal jeszcze mnie boli. Także nie wiem, czy to boli mnie po prostu od tego leczenia Helicobacter, czy jeszcze po tej zemście faraona, bo czytałam, że zemsta faraona może trzymać y, od trzech do siedmiu dni. Także ten ból brzucha też jeszcze się może utrzymywać. A co przed wyjazdem? Przed wyjazdem raptem może kilka, może za mało, za mało, zdecydowanie za mało razy wzięłam probiotyk. Powinnam to zrobić, nie wiem, może z tydzień, dwa, żeby ten organizm przygotować. Ja raptem wzięłam może ze trzy, cztery dni przed ten probiotyk i jeszcze tam w Egipcie też jeszcze kilka razy wzięłam, ale to już tak, nie tak regularnie i może właśnie dlatego. No ale z drugiej strony było nas cała rodzina i innych nie dopadło, dopadło tylko mnie. Więc no nie wiem. No jeśli chodzi o alkohol, picie alkoholu, zapytaliśmy się rezydenta, czy te kostki lodu, które są dodawane do napoju, czy to są wod- z wody tej butelkowanej. No to on powiedział, że tak spokojnie możemy ten lód spożywać, że te kostki lodu są bezpieczne, bo są właśnie z wody butelkowanej. No także nie wiem, w którym momencie co się zadziało, nie wiem na jakiej, jak oni gotują te posiłki, na jakiej tej wodzie, czy przykładowo ten makaron, te sosy, czy coś, to jaką oni tam wodę tą dodają, czy, czy tą swoją, bo oni są już, ich organizm jest przyzwyczajony, czy po prostu tą naszą, czy tą butelkowaną. No także różnie, różnie. Każdego jedną osobę złapie, inną nie. Słyszałam, że tam na, jeszcze jak byliśmy na basenie, to jakaś ym, dziewczyna mówiła, że właśnie e, u niej e, w rodzinie złapało wszystkich, oprócz jej. Także podobnież cała tam rodzina już w trakcie tego pobytu miała zemstę faraona, a ona jeszcze nie. Także <laughs> nie wiem, czy to łapie wszystkich, czy nie. Dajcie znać, czy was kiedyś złapała ta zemsta faraona.